Pięknie, kłaniamy się wszyscy. Gorąco, gorące brawa.
Zajmuję się malarstwem, ale od tego to również wykorzystuję do wykonywania mniejszych form, na przykład kartek okolicznościowych. Tutaj właśnie można zobaczyć ręcznie malowaną kartkę, a także innego drobnego rękodzieła malowanego, czasami form jakichś pararzeźbiarskich. Dzisiaj właśnie przyszła do mnie pani, która rok temu kupiła ode mnie aniołka takiego z liści kukurydzy, ponieważ ja robię dużo właśnie ozdób takich z naturalnych komponentów i przyprowadziła koleżankę, żeby właśnie też sobie kupiła jednego, także bardzo miło.
Już 43 lata zajmuję się tą pasją. Małym chłopakiem byłem, to tam zacząłem skrobać nożykiem sobie różne przedziwne trąbki, różne takie ozdobne patyki. No a później już zacząłem strugać w korze, no i później zdobyłem dłuta. Przywiozłem trochę tutaj, żeby pokazać społeczności tutaj, która odwiedza tę archę, te targi, żeby też tak samo się nasycili tą twórczością w dziedzinie sztuki w rzeźbie, w drewnie. Ja tu już jestem chyba 21 raz. Można powiedzieć, że chyba 4 razy tylko nie byłem. Pamiętam, jak tutaj same początki pierwsze były takie targi, to tutaj były takie zagrody, przegrody malutkie. Było bardzo dużo ciekawych wystawców, fajnych takich wystawców.
Przywieźliśmy ze sobą różne ozdoby świąteczne w związku z nadchodzącymi świętami, stroiki, choinki, przedmioty, które wykonujemy z drewna, z różnych technik i z różnych pomysłów. Uczestnicy wykonują właśnie elementy, łączymy je w całość i powstają takie piękne ozdoby, które tutaj widać.
No właśnie, i co przygotowaliście na dzisiejsze stoisko?
Jajo, ete choinka, ete ja szyję moją pani moją i ete nome
Może ja troszeczkę podpowiem, on ze swoją panią wykonywał takie rzeczy jak choinki, stroiki, domki tutaj pracownia plastyczno-stolarska nam wykonywała, proszę zobaczyć, tak. Madzia wyszywała ręcznie kartki świąteczne. To wszystko jest wyszywane ręcznie przez naszych uczestników.
Madzia, szyłaś te kartki? No to jesteś bardzo zdolna. I nie widać nawet po drugiej stronie.
Tak. <laughs> Bardzo starannie to jest robione. Starają się bardzo nasi.
Ete szyję te samo.
Też szyjesz? Ależ jesteście uzdolnieni wszechstronnie. Czy już po raz kolejny jesteście u nas na targach, czy pierwszy raz?
Wcześniej przyjeżdżaliśmy, ale już jakiś czas mieliśmy przerwę, jeśli chodzi o targi w Siedlcach. No a w tym roku wróciliśmy.
Czy stoisko co roku cieszy się dużym zainteresowaniem?
Tak, tak. Wszyscy, którzy są zainteresowani kupnem, zobaczeniem, dowiedzeniem się, jaką techniką właśnie pracujemy, podchodzą, pytają, no mówią, że mamy ładne rzeczy, piękne, <laughs> no i no nie chcemy być tutaj jacyś wyniośli czy coś, ale jest chwalone, tak.
No, dzieci chwaliły tutaj tego, że takie bardzo dobre, że nie mogą się odejść od tego stoiska, że tak im bardzo smakują.
Jedną grupę dzieci, to chyba ze 30 osób było ze szkoły. Poczęstowaliśmy po ciasteczku, zadowolone dzieciaczki poszły dalej oglądać.
No i tak się cieszyły, że dostały ciasteczka, że takie dobre, o jakie dobre.
No.
<laughs>
Nam się podoba bardzo, cieszymy się, że mamy czym poczęstować, że smaczne. Przychodzą zadowoleni ludzie, nawet na wynos biorą do domu, bo smakuje. Staraliśmy się, jak my wszystko świeże.
Cóż te emerytki mają robić w domu? Siedzieć, płakać, do roboty i całe życie człowiek pracował, to chce dalej pracować i być między ludźmi.
Oferuję biżuterię wykonaną ręcznie z kamieni naturalnych i stali szlachetnej, czyli jest odpowiednia dla osób, które na przykład mają alergię na złoto, srebro. To jest fajna, fajna opcja i jest dużo opcji na prezent, na różne okazje, na święta, prawda, zbliżają się Mikołajki, zbliża się Boże Narodzenie, więc dużo mamy okazji do tego, żeby obdarować bliskich. Mam drobniejsze rzeczy, w ogóle duży, duży wybór, więc można sobie wybrać w czymś. Posiadam dużą ofertę turmaliny, agaty, hematyty. Każdy na pewno sobie mógłby dobrać coś odpowiedniego.
Trzecia nagroda w konkursie Szukamy Nikifora jest dla pana Marcina Michalaka. Zapraszamy pana Marcina. Grand Prix otrzymuje pani Karolina Baciera za zestaw trzech prac. Zapraszamy.